Zapraszamy godzina 15 Fakty RMF FM. Przed mikrofonem Bogdan Zalewski.
Bogdan Zalewski, witam serdecznie wszystkich naszych widzów. W tym nawale różnych doniesień dotyczących sporów politycznych, sporów o wymiar sprawiedliwości, różnych relacji dotyczących zagrożeń na świecie. Warto też skupić się na sprawach, które może nie należą do tego porządku ziemskiego, należą do nieco innego wymiaru, ale według mnie są równie ważne, przynajmniej dla wielu osób, jak te sprawy, o których przed chwilą mówiłem. Światowy Dzień Życia Konsekrowanego przypada 2 lutego, a moim i Państwa gościem jest franciszkanin, ojciec Jan Maria Szebek. Witam serdecznie.
Pokój dobro, witam serdecznie.
Ojcze, wytłumaczmy takie podstawowe pojęcia. Czym tak naprawdę jest życie konsekrowane?
Tak, bo czasami ludzie nie rozumieją, co to jest i czasami utożsamiają bycie duchownym z byciem osobą konsekrowaną. A to
Świecka osoba też może być konsekrowana.
Tak, i to dwie różne rzeczywistości. Tak naprawdę życie konsekrowane polega na tym, że my próbujemy naśladować styl Jezusa Chrystusa. Styl Jezusa Chrystusa, który się przejawia w takich trzech wymiarach. Życia posłusznego, ubogiego i czystego. Dlatego wszystkie osoby konsekrowane składają śluby bądź przyrzeczenia dotyczące tych trzech rzeczy, tych trzech rzeczywistości. I w ten sposób my próbujemy naśladować styl życia ziemskiego Jezusa Chrystusa. Dlatego, że wszyscy jesteśmy powołani, i duchowni, i osoby świeckie, do naśladowania Chrystusa. Ale to jest ta różnica, że my styl Jego życia ziemskiego naśladujemy.
Czy sprawa osób duchownych jest taka jednoznaczna w tym kontekście? Czy są tutaj jakieś różnice, podziały?
Właśnie jest różnica. Tak, jest różnica, ponieważ nie każdy duchowny jest osobą konsekrowaną i nie każda osoba konsekrowana jest osobą duchowną. Ale teraz, żeby zrozumieć, to bardzo prosto wytłumaczę. Każda osoba duchowna, każdy człowiek, który przyjmuje jakiekolwiek święcenia, a mamy trzy stopnie święceń, diakonatu, prezbiteratu i biskupstwa, czyli ktokolwiek przyjmuje święcenia, jest osobą duchowną, a ktokolwiek składa śluby, ten jest osobą konsekrowaną. I dlatego wszyscy księża diecezjalni są tylko osobami duchownymi. Wszystkie siostry zakonne są z kolei tylko wspólne. U innych inaczej się to przejawia.
A propos, tak na koniec jeszcze, a propos tego życia wspólnego, bo przecież mnichów mamy w różnych tradycjach. Czy chrześcijaństwo ma coś szczególnego, czego nie ma w innych tradycjach, buddyjskiej na przykład?
Tymon,
No na pewno
Czy ojciec miał jakiś kontakt w ogóle z innymi
ja jadę.
Osobami konsekrowanymi, mówię tutaj w dużym cudzysłowie.
Z innymi osobami konsekrowanymi to się często widuje, ale jeśli chodzi o Kościół katolicki czy o chrześcijan, to tak, ale z innych religii to nie.
No na razie tylko nie zapomnij, co miałeś zrobić, dobrze, synek?
W każdym razie na pewno nas to wyróżnia, że tu jest duchowość chrześcijańska, prawda?
No.
Czyli my wierzymy w Jezusa Chrystusa, my żyjemy według Ewangelii, to nawet w naszej regule, którą nam zostawił święty Franciszek z Asyżu, to pierwsze zdanie się zaczyna. Życie, reguła i życie braci mniejszych polega na zachowywaniu świętej Ewangelii Pana naszego Jezusa Chrystusa. I można praktycznie do końca nie czytać reguły, wiadomo, o co chodzi, prawda? I to jakby wyróżnia, to co pan redaktor się pytał, to życie zakonne, życie monastyczne, chrześcijańskie, że my żyjemy według Ewangelii, że dla nas najważniejszy jest Jezus Chrystus i my kształtujemy swoje życie, dążymy do świętości przez Jezusa Chrystusa. Jego naśladujemy. On jest dla nas najważniejszy. Oczywiście nasi zakonodawcy są dla nas wzorem, ale głównie naśladujemy Jezusa Chrystusa, a sposoby, właśnie duchowość czerpiemy od naszych zakonodawców.
Dziękuję bardzo za tę rozmowę. No to jest świetna lekcja, nie tylko dla osób wierzących, dla chrześcijan, ale ja myślę też, że dla wszystkich, którzy chcieli poznać w ogóle ten fenomen, także dla ludzi, którzy są niewierzący, dla ateistów. Bo warto znać tradycję, która no, moim zdaniem jest pewnym fundamentem w ogóle tego, co nazywamy europejskością.
Na razie.
Serdecznie dziękuję panu redaktorowi za zaproszenie.
Serdecznie dziękuję. Dziękuję Państwu bardzo za uwagę.
Pokój i dobro.
Radio, muzyka, fakty, RMF FM.
Pa.